Coś pięknego. Czas na dalszą część. Dzisiaj część druga, czyli zaczynamy wiercenie. Ja będę wiercił przy pomocy takiej ręcznej wiertnicy. Pożyczyłem sobie ją od jednej osoby, która wynajmuje w naszej okolicy. Co i jak wam wszystko za chwileczkę pokażę. Przenoszę się na tamto stanowisko. Tam zaczynam się ustawiać i zaczynamy wiercić. Dobra kochani, to taki szybki przegląd, jak to wygląda. Czyli generalnie to jest pierwsza część, która idzie i wgryza się w ziemię poprzez te śmigiełka. Na to nakładamy, tylko poczekajcie, bo mi źle będzie tak. Na to nakładamy wiertnicę. Dobrze, ja to zrobiłem. Coś mi tu blokuje. Dobra. W ten sposób. I jak tym kręcimy, tamte śmigiełka się wgryzają. Tu się ładuje ziemia. Wybieramy urobek do góry. Natomiast ta część ze śmigiełkami cały czas pozostaje na dole. To zobaczycie wszystko w trakcie, jak będziemy wiercić. Znowu mi się tu zablokowało. W trakcie, jak będziemy wiercić, to, to wszystko będziecie widzieć dokładnie. I tak wygląda początek. Wiercamy się. Więc na razie bez linki, bo tutaj spokojnie można wyciągnąć. Praca chwilę potrwa, kilka godzin, więc będziecie tylko urywki widzieć. Tak żeby nie zanudzać. Takie szybkie przyspieszenie, po prostu, żeby tę, tą pierwszą warstwę, mamy spalinówkę, to możemy szybko podciągnąć. Wykop ma jakieś osiemdziesiąt centymetrów już. Teraz kopiemy dalej tą. Zerknijcie, bo ta menda na końcu blokowała całe wiercenie, ale wreszcie wypadł ten kamień, już go zabieram. Nie. O, taki ładny otoczak. Ale to jest dobry znak, skoro takie okrąglaki się tu pojawiają, że może być fajne miejsce na wodę. Kopiemy dalej. Jest pełne? Teraz zerknijcie. Wyciągamy urobek. I tak centymetr po centymetrze coraz głębiej.
Dzień dobry, pani dyrektor.
Dzień dobry.
Całe grono dyrektorów tutaj czuwa. Nad... <laughs> Gdzie ten trzeci dyrektor?
Tutaj.
Uśmiechnij się, panie Jaśku. Popatrzcie, przedzieramy się przez ten ił i coraz bardziej mokra warstwa się zaczyna. Jakieś dwa metry, ponad dwa metry już jest. Coś wam pokażę teraz. Zerknijcie. Zaczyna się już taka coraz bardziej wodnista maść robić. Dalej jest to ił i glina, ale coraz więcej wody w niej jest. Zaczyna wyglądać to całkiem nieźle. Tak, żeby mi nie spadła ta kamera. Jaja były. Widzicie tam na końcu? Coś się dzieje. No więc yy, ja, kochani, biorę się teraz za filtr. Ja robię to na rurze sto dziesięć i wiercę sobie wiertełkiem jeden trzy. Tak jak widzicie, mniej więcej tak. Tutaj na początku trochę mnie poniosło i zacząłem trochę gęściej wiercić. Ale uwierzcie mi, wierciłem to ponad godzinę. Tylko ten kawałeczek, nie? A rura ma dwa metry. <laughs> Więc stwierdziłem, że będę to rzadziej wiercił. Nie daję żadnej siatki studziennej. Wydaje mi się, że, że takie małe otwory powinny spełnić rolę dobrego filtra i, i, i więcej nie będę dawał. Ewentualnie na smoka może dam, ale to jeszcze zobaczycie co i jak. Ja przystępuję dalej do wiercenia. Pokażę wam, jak to wygląda mniej więcej. No i tak od dwóch godzin. <laughs> No dobrze, tak to wygląda mniej więcej godzinę później. Pierwsza, ta, która idzie na samo dno, jest dosyć mocno podziurkowana, zwłaszcza tutaj przy dnie, bo dalej będziemy się tutaj próbowali zagłębiać poprzez szlamówkę. Natomiast ta jest tutaj tylko z początku. Czyli tak naprawdę będziemy mieć taki filtr, który mniej więcej yy, dwa... Rura jest dwumetrowa, więc może tutaj jeszcze do połowy dorobię, tak żeby dwa i pół metra było takiego filtra, który będzie oddzielał te grubsze frakcje. A do cieńszych jeszcze chyba siateczkę damy, ale to na smoku.
Tak wygląda filtr od środka. Napakowane tych otworów pełno. Tymi otworami będzie wpływać woda. Oczywiście ze sobą nituję w trzech miejscach, tak żeby to połączenie było wytrzymałe. Ciężko się jedną <laughs> ręką nituje, ale się udało. No dobra, kochani, po kilku godzinach walki nadszedł czas, żeby wrzucić czterometrowy odcinek rury. Tak to chcę zrobić, żeby nie uciekła mi cała, bo chyba będę musiał ją jeszcze przedłużyć. Ale zaraz zobaczymy. O kurde, tu jest cztery metry w tym momencie, więc muszę ją jeszcze przedłużyć, przynajmniej o metr. No masakra nagrywać to jedną ręką i drugą próbować to zrobić, ale popatrzcie. Na tej wysokości już była woda, nie? Oczywiście będziemy to dalej pogłębiać. No i kochani, czas, żebyśmy zmienili technologię, bo doszliśmy do wody. Nie wiem, czy to jest ta woda właściwa, której szukamy, bo w międzyczasie przecięliśmy taki drobny, jakby to nazwać, yy, między trzecim a metrem, a, a trzy dwadzieścia był taki pokład takiego brudnego jakby piasku mokrego i ta woda teraz napływa nam do, na dno wykopu. I tu jest ten problem, że musimy zmienić technologię, bo już nie da się jak do tej pory wiercić tą wiertnicą. No popatrzcie, co się dzieje. Woda po prostu spływa po niej i, i ciężko nabrać cokolwiek nią, bo, bo wszystko spływa. Dlatego teraz została osadzona rura. Myślę, że tam widzicie, a może nie, zaraz. I teraz będziemy działać tym sprzętem, już wam pokazuję.
To to jest tak zwana szlamówka. Rura i na końcu zaślepiona taką klapeczką. Także jak uderza się nią w ten sposób, ona będzie na lince i będzie w ten sposób uderzała o dno. I za każdym uderzeniem ta klapeczka będzie się otwierać i ta woda, która jest z tym szlamem, będzie wchodzić do środka, a ja w momencie, kiedy ja będę ją podnosił, klapka się zamyka tutaj i ta rura się napełnia powoli wodą. Tutaj są otwory, żeby ta woda uciekała, żeby ten szlam został. Dlatego ona się nazywa szlamówka, tak? I w ten sposób takimi uderzeniami będziemy wolniutko pogłębiać, coraz głębiej schodzić. I jeszcze spróbujemy pogłębić tą studnię. No dobra, tak to wygląda zmontowany sprzęt. Czyli szlamóweczka do góry, wjeżdża sobie do, do rury i w taki sposób będę wybierał. W ten sposób na samo dno uderzając i wyciągając. Zdemontowałem to koromosło, bo mi trochę przeszkadzało. I popatrzcie, jak teraz działam. Okrakiem nad studnią. Szlamówkę wrzucam do rury. W tym momencie rura, yy, dwie dwójki są i jedna metrówka, czyli pięć metrów mam głębokość. Już jest lustro wody dawno, więc próbuję teraz obniżyć troszeczkę, wypłukując yy, tą szlamóweczką. Dalsze. Szlamówką nie musicie dużych ruchów wykonywać. Wystarczy tak na trzydzieści centymetrów ją podnieść i opuszczać. Po lince będziecie czuli, kiedy o dno uderzacie. Chodzi o to, żeby podebrać troszeczkę i popatrzcie. Położę nogę, patrzcie, jak rura będzie wchodzić. Widzicie, jak za każdym uderzeniem delikatnie się opuszcza? Nie wiem, czy to akurat z tej odległości zauważycie, ale mam nadzieję, że, że to widać. Dalej nie będę rury opuszczał, bo muszę drugą dołożyć, ale popatrzcie, chcę wam pokazać, jaki urobek wychodzi. No. Zbliż tutaj, Mika. Widzicie? Zaczyna się taki delikatny żwirek robić. I to jest właśnie ten pokład, którego szukaliśmy. Bo to jest wodonośne pokłady takie żwirkowe. O, tutaj widać nawet takie grubsze kamyczki. To jest właśnie to, czego szukaliśmy. W, tych, w, ty, w takim pokładzie żwirkowo-piaskowym on jest przepuszczalny i woda sobie fajnie w nim idzie. I postaramy się tutaj zgłębić troszeczkę tą studnię, żeby większy zasób wody był.
Dobra, ale muszę teraz kolejną metrówkę dołożyć, żeby mi ta rura nie uciekła. Dobra, wyłącz. Dobra. W trzech miejscach jak nitami złapiecie, to wystarczy. Chodzi o to, że jakby przyszło wyciągać czasem tą e, te rury, to żebyście mieli taką możliwość. Bo inaczej one by się porozłączały i by zostały tam już na zawsze. Jest. Dobra. I jeszcze jeden. Okej. Możemy szlamówką działać dalej. I taka, takie dziwne ruchy przy sobocie. <laughs> Mój operator się śmieje. Bez zbędnych skojarzeń poproszę.
Maciej robi śmietanę.
Tak, <laughs> ubijam śmietanę. Miałeś mi pomagać, a nie mnie rozpraszać. Weź zbliż tak, żeby może było słychać jak... Tylko żeby ci aparat nie wpadł. Tu blisko. Słuchajcie teraz jak puszczam, słychać jak takie zdudnienie od dno. Bliżej weź tutaj, blisko rury. Mam nadzieję, że to słyszycie. Dobra, teraz się odsuń, misia. Bo jak ja to wyciągnę, to będzie lało na wszystkie strony. O. No patrz, jakie złośliwe. I zobaczmy, co tam teraz. O, piękny żwirek. O kurczę, zruszyłem. Ale mam nadzieję, że to widzicie. Patrzcie. O, jaki zimny. Jednak tam fajna woda zimna jest na tej głębokości. To jest głębokość, już wam mówię. No, pięć metrów, dokładnie około pięciu metrów i taki piękny żwirek. No to nic. Przebijemy tą warstwę. Zobaczymy, jak daleko się uda wejść z rurą, bo fajnie by było przebić tą warstwę wodonośną i troszeczkę głębiej, tak żeby w rurze był taki zapas delikatny tej wody. Uhu. <laughs> Maciej jeździ na rurze. Kilka ruchów i dwa trzy centymetry rura wpada głębiej.
O, pięknie. Coś pięknego. Dobra, z bliższa wam pokażę. Jaka piękna frakcja. Żwirek. Żwirek i piasek. To jest to, o co walczę. Od kurczę, żeby was nie skłamać. No chyba od czterech? Nie, od sześciu już chyba godzin. Która jest godzina? siedemnasta. To nawet dłużej. Już, już ponad siedem godzin. No nic, walczymy dalej, kochani. Własna woda to własna woda, nie? Przed chwilą żona przerwała nagrywanie, bo prawie wpadłem na nią, pośliznąłem się. Zobaczymy, co, <laughs> co się nagrało. Działam dalej. Tak, żeby wam pokazać, jaka to jest głębokość, do jakiejś to wierciliśmy, popatrzcie, ja mam metr osiemdziesiąt, przy mnie stoi tyczka i tam na górze jest sześć metrów. Cofnij się teraz, Amelko, jeszcze bardziej, tak żeby widzowie mogli to dobrze zobaczyć. Popatrzcie. Objęłaś mnie całego?
Tak, i całą tyczkę.
No, więc na takiej głębokości jest woda.